Bartek, muszę ci coś powiedzieć.
Ślicznie wyglądasz.
No, ciekawe, dla kogoś tak odstrzeliłaś.
Już ty dobrze wiesz, co? W końcu sama wynajęłaś żigolaka, żeby mnie poderwał.
Co zrobiłaś?
Nie słuchaj jej, ona kłamie.
Proszę cię, daruj sobie. Mariusz mi wszystko powiedział. W sumie, wiesz co, możemy sobie do niego zadzwonić i razem z nim porozmawiamy, co?
Czekaj, jaki Mariusz? Beata, do cholery, co ty zrobiłaś?
Nie miałam wyjścia. Twój plan był do bani.
Zaraz, jaki plan? Bartek, o czym ona mówi?
Po pierwsze musisz wiedzieć, że już po wszystkim. Właśnie mówiłem Beacie, że nie chcę dalej tego ciągnąć.
No, ale czego?
Nie mamy problemów finansowych. Moja firma ma się świetnie, a ja nie zbankrutowałem.
Poczekaj, ale przecież mówiłeś, że...
Kłamałem. Ale zrobiłem to dla nas, żeby moja rodzina w końcu się od nas odczepiła. Żeby wreszcie cię zaakceptowała. Kocham cię i wiem, że nie jesteś ze mną dla pieniędzy. Ja tylko chciałem, żeby Beata i moi rodzice też to wreszcie zrozumieli.
No, tylko że to ja miałam rację. Wiem, że umówiłaś się z Mariuszem. Chciała cię zdradzić.
Tak, okej, umówiłam się z Mariuszem pod wpływem chwili. Po tym, jak po raz kolejny się pokłóciliśmy. Tylko wiesz, tu nie chodziło o pieniądze. Tylko po prostu o to, że kompletnie się ode mnie odsunąłeś. Ja się zupełnie poczułam sama ze wszystkimi naszymi problemami.
No wiem, też to poczułem po naszej dzisiejszej kłótni przez telefon. Dlatego postanowiłem zakończyć tę szopkę. Powiedziałem Beacie, że zdałaś test.
Wiesz, to też ci coś teraz powiem. Wal się.
Roksana, poczekaj. Ja to naprawdę zrobiłem dla nas.
Nie zrobiłeś to dla siebie! Po to, żeby ci rodzina przestała truć. Serio, ty ponad miesiąc mnie okłamywałeś? Udawałeś depresję? A wiesz, co ja w tym czasie przeżywałam?
No wiem, wiem, ten cały test był strasznie głupim pomysłem, ale wyjdziemy z tego silniejsi.
Nie. Nie wyjdziemy, bo ja się wyprowadzam.
Poczekaj, no porozmawiajmy.
Nie mamy już o czym! To, co zrobił Bartek, nie mieści mi się w głowie. Okłamywał mnie bez mrugnięcia okiem. I po co? Żeby udowodnić coś swojej rodzinie. A gdzie w tym wszystkim my? Gdzie zaufanie? Gdyby naprawdę mnie kochał, to miałby gdzieś, co inni mówią na mój temat.
Roksana jest na mnie wściekła i chyba ma rację, bo zrobiło się naprawdę grubo. Ale mam nadzieję, że jej przejdzie. Kocham ją, teraz nawet bardziej i już nigdy w nią nie zwątpię. A moim bliskim, jeżeli znowu będą próbowali coś na nią gadać, powiem, żeby spadali.